Ten film jest kolejnym filmem z serii lifesteal rapy kropka p l, w którym wydarzyła się dość nieciekawa akcja. Na starcie chciałbym wspomnieć o tym, że jeśli chciałbyś wystąpić w moim filmie, to zapraszam cię serdecznie na mojego Discorda, którego masz w opisie. No i subskrybuj kanał z dzwonkiem, bo ponad osiemdziesiąt procent osób, które mnie ogląda, jeszcze tego nie robi. A w tym filmie macie konkurs wraz z Czapusiem na dwa kilofy Mikolsa, a wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, macie w ostatniej linijce opisu. Więc zaglądajcie, bo myślę, że warto. Więc tym miłym akcentem zapraszam do oglądania. Dobra, widzę, mamy jakichś typów, którzy podobno mają gdzieś tutaj trapa. Gdzie oni mają tu trapa?
No tu mają. O, nie idź tam. Ja się po... Tam, gdzie jest zepsuty piasek, nie idź.
Nie, dobra, jeszcze na.
Dobra, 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 dobra. Nie, ja nie wchodzę w ogóle na piasek. Gdzie dokładnie mają trapa?
Widzisz mnie?
No widzę.
Czekaj, bo ja jeszcze dednę.
No nie dedniesz.
Chodź. Tu, tu, tu.
Nie dedniesz, bo ja ci nie pozwolę.
Tu.
No, widzę.
No tu, tu gdzie on stoi, tam gdzie jest ten kobel. Widzisz?
Yy, no nie widzę kobla, ale chyba...
No tego innego, nie kobla prawdziwego, tylko kobla, wiesz.
No. A, widzę, no, widzę, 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 widzę.
Tego Deep Slaya.
Oni tam wskoczą, on tam wskoczył ogólnie. Ej, bo ja się tu z nim klepę, z tym...
Kurna, widział cię.
Ej, o, chłop ma kilaury chyba.
Dzięki.
Dobra, ja jeszcze biegam.
Ej, zobacz, zobacz tego, co mnie teraz ten...
What?
On jest na cheatach.
Pomóc ci? Tu?
Dobra, trzymaj.
No ty chu... Dobra, idę tego półnera bić, mam to gdzieś.
No ale chłop mnie przez ścianę klepie. Ja wi- od początku wiedziałem, że ten, patrzcie.
Gdzie to jest?
Nie wiem, uciekł. Chyba.
Nie mogę, ty.
Nie no, chłop... Nie no, niezły chłop, niezły chłop ogólnie.
Więc wejdę z nim do trapa. Ja go jeszcze, ja do, ja go do tego trapa jeszcze wepnę.
Dawaj. Patrz. No i chłop mnie przez ścianę klepie.
Dobra, stracę kill off, nic się nie stanie.
Chłop mnie autentycznie przez ścianę klepie.
Nie, ma, ma.
Wi- widzicie, jak on bije, widzowie? Spytam się go, yy, M S G T P A, jak tam banik. Pomożesz mi, bo mi trochę pada set. A ja się z cheaterem klepę.
Ten K chyba. Trzeba zmienić.
Nie no, ja się z cheaterem klepę i go robię, nie?
No.
Ja nie wiem, chłop mnie prowadzi do jakiegoś trapa na stówę. Iść na homa? Dobra, idę na homa. A oni są... A to jest blisko homa w ogóle? Potrzebuję koniecznie tych butelk, butelek z expem.
Mi, mi też. Masz jeszcze to i masz serce.
O, dziękuję bardzo. No i kolejne serduszko się przyda. Dwóch jest?
Ja mam miecz Tobiasza.
Nie widzę tu nikogo.
O, widzę się, tu, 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 no tu przy wodzie są.
A, widzę cię. No, no.
Jakby kogoś spróbowałem,
E, no to spoko. A mają tridenty? Mają tridenty?
Myślę sobie dwa się
jak każdy ma trident oprócz jednego.
A, każdy ma trident, no dobra.
Każdy ma miecz Tobiasza. A jest tam typ, który ma elytrę sto procent.
O kurde.
O, tom, tom. Widzisz?
O kurde, ale tu jest nawalanka. Tu jest trap, no możliwe, że tu jest trap, stary, uważaj.
Larwę.
Ja, ja będę pa... Ja, ej, ja go sprowadzę do naszego trapa. Uciekaj, Wik, uciekaj. On ma kurde elytrę.
Ma elytrę?
Ja go jeszcze... Do... Chodź, uciekamy, uciekamy. Żeby do trapa zobaczył. Kurde, gdzie on jest?
No <laughs> właśnie. Wiem, jak ich złabię, wiem, jak ich złabię. Trochę, trochę ryzykuję, ale...
Tylko że ich jest trzech, wiesz?
Tak? Aha. Widzę, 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 widzę.
Wik.
Ja mówię, że się poświęcam, stary, całym serduszkiem.
Ja, ud- ja udaję. Nie! Zobacz ta. Ja udaję, że po prostu uciekam. Uciekaj, Wix. Widzisz, oni wszyscy mają elytrę.
Ej, on, on się...
Wix, chodź tu.
Kurde. Czekaj, czekaj, czekaj. Ajajaj, ale oni się mnie boją, stary.
Kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu typach plus czterech na elytrze.
No widzę, widzę. Ej, zbugowała mu się Elka chyba.
Musimy dzisiaj zdobyć elytrę.
Szkoda, że nie mam Elki, ale by była oro. Ej, bo to jest trap chyba.
Jak zdobędziemy dzisiaj elytrę, to ja się tam...
To jest trap chyba. Tam jest zadyma. Czekaj, jakiś Dawido. O, stary. Jest jakiś ten kanik, ten kunik, co cię goni.
Gonią mnie, goni, goni mnie dwóch.
Wiem, wiem, wiem. Widzę. Nie, ja cię gonię z nim.
Nie bij go, nie bij go. Niech mnie on goni, niech mnie on goni.
Dobra, dobra.
To będzie free elytra, pana to.
Free elytra for sure, tak? Zapamiętaj ten moment, ponieważ będzie on kluczowy w dalszej części filmu.
Oczywiście. To nie jest free elytra.
Jeśli nie wyjdzie chyba z trapa.
No nie chcę, żeby wyszedł.
Ja nie wiem, no. Ale chłop mnie noka. Nie, bo tam oni tam robią jakiś ten, tam jest kanion i oni tak robią, żeby tam wpaść. Później nie, nie wylecisz już tym tridentem.
Ja wylecę. Przed chwilą wyleciałem.
Ja też wylecę w sumie. Ej, dobra. No jaki pe... jaki... jakiś... Jaki... Dobra, chodź, mam Wiłana. Kozaku. Ej, ale on serio mnie bejtuje, że, że nie padłem czy coś. Się boję, że tutaj może być trap. Ta, tam jest trap jakiś. On chce chyba ze mną do klatki. Widzę. Ale mu sprzedałem dwa kryty. Ja nie mogę. Co jest? Co tutaj się dzieje, stary?
Dzisiaj kogoś trapujemy. To nie ma, to nie ma, on nie ma, on ma cztery fajerwerki.
No. A skąd to wiesz?
O kurde, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Chodź, uciekaj, uciekaj za mną.
Dobra, idę w tą stronę, zobacz. Pato, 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 pato. On wie, że ja, ja ten, ja go zbejtowałem, że nie ogarniam tak jakby.
Patrz. Przede mną, przede mną trap jest, tu przede mną.
No i lecę tam, lecę tam. Pato, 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 pato.
Tu jest, tu.
Ja go jeszcze zbejtuję tutaj. I takie coś zrobię. Dawaj go. Kurwa, ale go...
Otworzymy trapa. Teraz go tu knoknę.
No właśnie źle zrobiłeś.
Jest trap.
On już wie, on już wie! Ej, czekaj, żebym ja stąd mógł wylecieć, czekaj.
Tu chodź, tu chodź.
On cyknął do mnie perłę!
Tak. Tu chodź.
On jest serio jakiś napalony.
Tu chodź.
No idę tu.
Tu, tu, tu do mnie.
Dajesz go!
Byle on... O nie, on się, on już wie, on wie.
No i co, że wie?
No i to, że teraz średnio z szansami.
Chodź tu, tu. Tu do mnie.
Dobra, ja idę tam, idę tam. Idę w stronę trapa już po prostu. Ale on mnie...
Jest refa, jest refa.
Ej, bo... Trzeba dodaję refa. Yy, prawie mnie sknokał do trapa. Ej, bo on cię tam doi. Czekaj, pomagam. Wyszedł perłą chyba. Ej, weź go w łeba, weź go w łeba jak masz. Jestem na L C? A on, oni będą chcieli nas trapować w naszym własnym trapie. O kurde, jakiego on ma knoka, on ma jakiś miecz tego. Nie gadaj, że spuszczasz.
Nie, ja mam I Q. Weź, pomóż. Weź tu, weź to. Weź pomóż, proszę.
A co mam ci z...
Postaw mi tu to. Postawiłem.
Dobra, już postawiłem. Ale jak teraz przez ciebie trident, stary. No właśnie. Ale miałem mózg, że ja... Stary, a mam mózg. Nie mam mózgu, jednak dobra, zadałem. G G.
Ja też.
No to nie gadaj, więc dodaliśmy.
Jadłem. Kurde, no i co to?
Po tych zamieszaniach poszedłem z Czapusiem i jego kolegą na R T P, a to dlatego, ponieważ czułem się bardzo pewnie, bo Czapuś oddał mi swoją elytrę. Powiem szczerze, że była tam gruba klepa, więc oglądajcie do samego końca. A no i oczywiście link do kanału Czapusia macie w opisie, więc serdecznie zapraszam do jego subowania.
Tepnij mnie, tepnij mnie, Wikiks.
Tepnij mnie, tepnij mnie, ty, ty.
Dobra, czekajcie, zaraz kogo, pytanie, kogo tepnę?
Nie no.
Kogo tepnę?
Czapusa.
Kogo tepnę?
Wiki.
Tepnę cię?
Nikogo.
Jurka.
Jurka.
Tepnij nas jeszcze raz.
Jurka tepnę? Ej, jakiegoś typa widzę. Ej, jakiegoś typa mam na R T P! Ale jaja!
Tep, tep,
To...
Tepam, tepam, typa.
tepnij mnie.
Nie posiadam żadnej prośby, szybko.
Teraz, ty, teraz, teraz, ty, tepaj, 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 tepaj.
Mnie też, mnie też, mnie też, mnie też.
Teraz już nie mogę, bo, bo go hitnąłem. O kurde, on ma krystale, panowie, dobra.
Aha.
Ale jajko.
No nie, od razu musisz nas tepać.
Nie, nie, panowie, ja sobie odlecę elką, wiecie, bo to jest zbyt niebezpieczne, bo on ma kolegę Netherite'a. Ej, jakiś Netherite się obok niego zespałnił, którego goni. A on ma krystale, więc... Dwóch Netherite'ów!
I ma lockout.
Jeden zlo- zlogał. Dobra, nie, ja, ja oram, ja oram, ja oram, bo to jest zbyt niebezpieczne. Ale mogę was tepnąć w powietrzu za pięć sekund, szybko tepajcie się. A on ma, uważaj, bo on ma krystale, nie?
No widzę. Dobra, będę uważał. Aha, w powietrzu mnie tepłeś.
Kurde, jeszcze nie zrobiłem. O.
Ile ich tu jest? Co to jest?
Dostał kryształa! Dostał kryształa mocnego.
O kurde, goni mnie jakiś Steve! Co jest? Ej, dobra, ja się troszeczkę cykam, panowie.
Ja też.
A ich jest dzień.
Macie
Oraj,
A widzisz
siłkę?
oraj.
to?
Ej, macie siłkę może?
Ej, to ty mi padł!
Nie.
Ty padł mi ten trident!
Jak ci Pipe Trident?
Bo ja nie patrzyłem na probability.
Ja. I gdzie jesteś? Podaj kordy.
Biją mnie. Ginę.
Chyba widzę. Ta, widzę cię.
Rzeczywiście go biją.
Nie no, przeżyję, przeżyję, mam trident, ha.
No wow. Chyba każdy to wiedział.
Dobra, ja... Ja, ja w tym problem, że nie mam tridentu, nie?
Ale okno, ile ich tu jest?
<laughs>
Ale maszelkę.
No.
No mam niby, ale tridencik też...
Dobra, rura.
Trident też oddaję jednak.
Oni mnie gonią wszyscy, pokczamp.
Bo mnie ominęli.
Nie wiem, idziemy na... Nie, no nie, nie wiem, czy idziemy na spawna. Ja bym
Ja
Ej, nie,
się...
się ich boję.
walczmy, walczmy.
Ja bym się z kimś poklepał jeden v jeden.
Nie, ja nie mam kryształów.
Ja, nie, ja się, ja się nie chcę z nimi klepać y, dwa v jeden, bo ja mam dwadzieścia serc i jedno mi wysadzi krystala i już mam y, po pół paska.
No czekaj, co No też mam właśnie.
Dosłownie nie zdążę przełożyć totemu i jest po mnie, nie? I stracę na L K. Dosłownie, ale akcja, nie? Zobaczyłem jednego i od razu wszyscy.
Dobra, za pięć sekund lognę, za pięć sekund po prostu lognę. Nie lognę, bo mnie hitnął debil mały.
Ej, ale ile masz durability Tridentu?
Dużo w miarę. Tak, jedną czwartą.
Tak dużo, to uciekniesz od chillu. Ja też miałem trident tutaj i wiem, jak jest. Serio uciekniesz. Czapuj zorą. A tu macie następna akcja.
Tam z nim?
Są, są typy dwa.
No.
Widzisz?
Poczekaj, poczekaj.
Hitnij, Dawid.
Dwa diaksy. Nie, jeden jest... Zobacz, jeden jest z kolczatką. Ja tam czekam perłę.
Gdzie to jest?
Dobra, leję go, leję go.
Lej go, lej go, lej go, daj, bijemy Wikiks.
Leję go, leję go, leję go. A drugi, zobacz.
On perłuje, ucieka perłami,
Drugi.
Perła poszła, perła poszła, perła, perła, perła.
ucieka perłami.
Jest, dobra, hitnę drugiego. Hitnę drugiego.
Został kryształem.
Czy on ma trident? Nie.
On ucieka w morze, on ucieka w morze.
On ma trident! Ej, mój ma trident!
Będzie kolejno.
Już, czekaj. Bo ja mam dziesięć, mój ma dziesięć sekund jak coś.
Ładnie on nasz.
Jest, hitnąłem. Mam to. Jest, za zabiłem, zabiłem, ja zabiłem mojego.
Hitnij go, Dawid.
Ile masz Wikiks tych serduszek?
Czych. A, dziewiętnaście.
Hitem go, hitem go.
Kogo? Ej, mam typa!
Mam tutaj jakiegoś typka, nie wiem.
Mam diaksa! Mam diaksa!
Ja też mam diaksa, ja też mam diaksa, Wikiks.
O kurde, no to panowie, to się troszeczkę podzielimy chyba, rozdzielimy się. Chyba że ja wam podam kordy. Bo ja się już nie tepnę, bo się z nim klepę, ale...
Mam też! Lognął mój!
Lo, lognął.
Łatwo! Serce poziomu drugiego.
Yy, możesz mi teraz pomóc, bo w sumie ja... O, ma krystale chyba! Krystale ma mój! Ej, panowie, musicie... Albo nie ma i tylko udaje, że ma.
Mój nie wiem, czy ma kryształy.
Czekaj, idę sobie zrobić dwudzieste serce, dobra, łatwo.
Czekajcie.
Wikiks, podaj kordy, podaj kordy, Wikiks.
Czekaj. On ma, on ma krystale mój chyba.
Dobra, podaj kordy, podaj
Podaj kordy.
Yy, yy, minus dwieście na minus pięćdziesiąt osiem.
kordy.
Yy, pięćset osiemdziesiąt, sorry. Tylko że on nie ogarniał, zabiłem go.
Naprawdę?
Ta! Z krystalami, czekaj, zaraz sprawdzę. Serce poziomu drugiego. Ej, dobra, ej, miał chyba cztery krystale mi ten dropnął.
Tepam cię, Wikiks.
Dziękuję.
A on miał zerowe, zerowe serce miał.
Serdecznie.
Nie! Jezu, prawie spadłem. Jest tu!
Parkour.
Za... Każdy już go zabił, on ma zerowe serce.
No mi serce.
Czekaj, dajcie, dajcie chwilę. Wpadnę w wodę chyba.
Dobra, panowie, ja lecę w dal nagrywać odcinek.
Dobra. Dobra, leży. Mam drugie serce. Dobra, ej, tepliśmy się razem. Ej.
Luz, mordo, please, please. E...
O kurde, co tu się dzieje, człowieku?
E, kryształy, kryształy, kryształy.
Orają.
Dobra, wysadziłem chyba ciebie, byku, troszeczkę.
Brawo, Wikis.
On nie słyszy nas.
On nas muruje?
Podkopię go, idź go próbować.
Muruj mnie z nim!
Kryształy wali.
Na górze!
Muruj mnie z nim! Muruj mnie z nim! Tylko że on ma kilof Mikolsa! Dobrze, muruj mnie z nim. On będzie chciał chyba wysadzić kryształy. O tak, on ma kryształy. Muruj, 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 muruj!
Czabuś, dawaj go!
Abyś zamurował, nie? Bo ja go muszę hitać cały czas. Uważaj tylko, abyś... Abyś się nie spierdzielił, nie?
Czabuś, dawaj, od dołu, od dołu!
Damy radę, damy radę! Panowie! Mamy go tutaj?
Co tu jest?
Jest tu, jest tu!
Czabuś, padam!
Bigo.
On ma kilof Mikolsa, no.
Tato, wyjdź stąd.
To tak się szybko da się rozkopać tym kilofem, naprawdę. Ej, czekajcie, bo ja nie kontroluję mojego H P w ogóle.
Padam!
Jak padasz?
Normalnie.
O kurde.
Padłem!
Uciekaj.
X chociaż... Te, padłeś?
Prawie.
Wikiks, to ja.
To ty? Dobra.
Brawo.
Y, y, hitnąłem. W sensie ja nie mam już krystali, nie? Więc ja tu mogę paść, ale...
Ja też nie.
Chillerka, widzowie. <laughs> Jak padniemy, to chillerka, widzowie.
Uciekamy, uciekamy, bo ja nie chcę zginąć, ja zginę.
No, ale ja zginę.
Ej!
No dobra, no to...
On jest bardzo dobry w te kryształy.
No jest zbyt dobry.
To możesz mnie opuścić, serio, ale ja raczej, ja raczej zginę, nie?
Nie zginiesz, Wikiks, nie możesz.
Dobra. Nie zginę jednak. Ej, chyba serio nie zginę.
Czabuś, trzeba go spróbować ich, tylko nie wchodzimy pod...
A ja nie mam kryształów, ja już uciekłem.
Co on robi?
Ja nie mam kryształów, on mnie bije tymi kryształami, mały.
Ej, czekajcie, chyba zorałem.
Luz, luz! Co, Czabuś, widzisz mnie?
Nie! Nie! Lognąłem! Lognąłem chyba! Chyba mi się udało. Jak widzieliście, udało mi się zlogać i po jakichś dwudziestu minutach z powrotem zalogować na serwa, ale dosłownie byłem na pograniczu ze śmiercią. Po prostu trzeba dziękować, że on nie miał łopaty wtedy. A wy, jeśli chcecie się pojawić w następnym filmie, to dajcie donata na rapach na lifestyle'u, możecie mnie tam spotkać codziennie o różnych godzinach, ale jeśli widzicie, że jestem na serwerze, to albo jestem na rynku na C H trzy, albo jestem na przykład w R T P, więc śmiało się tepajcie. A tu macie bonusik pod koniec filmu, czyli moment, w którym widz dał mi donata. O kurde, widzowie. Widz chce mi dać magiczny trident. Nie no, giga dziękuję szczerze. Dziękuję bardzo, Fink. Nie, widzowie, on mi chce jeszcze dać chyba sztabkę netherite'u, wiedziałem. Bo wyjmował Z C K, bardzo dziękuję. Ja. Będzie na kolejny netherite'owy set, widzowie. Albo sobie sprzedam na rynku, bo po dwakach chyba chodzą.